Siema. Kolejny traktor. New Holland T osiemdziesiąt trzydzieści. A więc maszyna osiem przecinek trzy litra Cummins silnik. Wielki sprzęt. dziewięć siedemset pięćdziesiąt masa własna, dziewięć sto dwadzieścia sześć udźwig podnośnika. Świeżo to przyjechało. pięć tysięcy czterysta siedemnaście godzin. Tak to wygląda w środku. Tutaj mamy komputer pokładowy, także skrzynia PowerShift. Tak tym się jeździ. Jeździ elegancko. To jest ten New Holland, którego widzieliście na polu, który u nas obrabiał pola. Teraz idzie na O L X. Wszystko działa bardzo dobrze, żadnych problemów tutaj nie było. Absolutnie. Sprawdzony przy pracy jest ten New Holland. Tak to wygląda fotel pasażera. Fotel operatora, pneumatyczny, Dynamic Comfort z podgrzewaniem. Czysty, zadbany. siedemset dziesięć, siedemdziesiąt, czterdzieści dwa z tyłu Micheliny opony. Z przodu nowe sześćset na siedemdziesiąt R trzydzieści. Maszyna, e, jest w oryginale, jedynie felgi są tutaj pomalowane. Komplet obciążników na przodzie. Tylne opony jeszcze tam pojeżdżą, szkoda ich zmieniać. Z czterdzieści procent bieżnika. Tu macie szynę do zaczepu, e, zaczep dolny, eurohaki, cztery, pięć par wyjść, Power Beam, L S, pneumatyka dwuobwodowa, isobus.
pięćdziesiątka skrzynia, więc fajny, szybki New Holland. Także zapraszam do oglądania, do testowania, no i na jazdę próbną i do zakupu oczywiście. Sprzęt sprawdzony w polu, w pełni sprawny, gotowy do, do dalszego użytkowania. Pozdrawiam i do usłyszenia.